Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie o ostatnich ruchach rynkowych, w tym na samym początku Bitcoin, później przejdziemy do indeksów. Tutaj mamy Bitcoina do dolaru Tethera na interwale dziennym D1. Poziom obecny to już powyżej 34 tysięcy. Także trwały handel powyżej 28 tysięcy. Widzicie, co oznacza. Oznacza wzrosty do 35 tysięcy. Jaki jest w ogóle zasięg tego swingu wzrostowego, tego ATR-u wzrostowego? Jest to zasięg na około 36 z kawałkiem, 36 300, 36 400. Mniej więcej na tyle pozwala poprzedni zasięg ATR-u swingowego. Oczywiście wartości nominalne są zupełnie inne w porównaniu właśnie do tych poprzednich ruchów wzrostowych. Tutaj mamy 58%, a jeśli bierzemy pod uwagę ten obecny ruch, no to ta sama wartość oznacza 45%. Jeśli natomiast bierzemy pod uwagę wartości procentowe, no to 53,8% będziemy mieli w granicach no prawie 40 tysięcy, 39 500. Ja daję tutaj taką wartość średnią 37 tysięcy jako punkt docelowy, gdzie będzie można zrealizować część pozycji długoterminowej, hodlingowej, otwartej z poziomu 24 tysiące. Dotyczy to rozegrania długoterminowego. Przejdźmy do interwału tygodniowego, czyli chodzi mi tu dokładnie mniej więcej o zakup bitcoina na poziomie 24 tysięcy i teraz częściowa realizacja zysków. Mamy tutaj kolejny target na poziomie 50 tysięcy i tutaj również będzie częściowa realizacja zysków. Co do obecnych ruchów wzrostowych, tych, które mamy od poziomu 26 do aktualnych poziomów, no to cały czas rozgrywałem je, czy to na futuresach, czy to na tokenach lewarowanych pięciokrotnie. Rozgrywałem to w ten sposób, że z 26 tysięcy miałem pozycję razy 5 z lewarem 1 do 5 z targetem na poziomie 29 tysięcy i w trakcie tego właśnie ruchu miałem też pozycję na tokenach lewarowanych, w tym Bitcoin 5 razy long. Tutaj mamy ten instrument, jest to na giełdzie tej tutaj podanej. Oczywiście co do giełd krypto trzeba bardzo uważać.
I zauważcie, co do wzrostów, no to doszliśmy do mojego 80% zysku. Przekroczyliśmy to przy ostatnim wyskoku w górę. Na 80% zysku nie ukrywam, ale większość pozycji zrealizowałem. Zrealizowałem ten zysk. Natomiast część pozycji, tak jak pisałem na Twitterze, trzymałem jeszcze dłużej i zrealizowałem w momencie napisania wpisu na serwisie Twitter czy też X po zmianie nazwy. Nastąpił wzrost od momentu, kiedy zacząłem wspominać o tym instrumencie około 210%. Natomiast zrealizowałem zysk na poziomie 180%. Przejdźmy na wpisy do serwisu X i tutaj mamy właśnie te dotyczące rozegrania na Bitcoinie 5 razy long na tokenach lewarowanych, gdzie zauważcie dokładnie treść wpisu na ten temat. To, iż realizuję resztę pozycji na zysku plus 180%. Natomiast możemy wejść tutaj w ten cytowany wpis, gdzie zrealizowałem większość pozycji na zysku plus 80%. Także byliśmy wtedy dokładnie w tym momencie, teraz jesteśmy, jak widać, mniej więcej analogicznie tutaj. Także można powiedzieć, że to rozegranie już dobiegło końca. Natomiast tu też wspomniałem, że rozgrywam tokeny lewarowane Ethereum, jak i Litecoin. Ale o tym możecie przeczytać na grupie telegramowej Pozytywny Sentyment z dopiskiem minus. I teraz uwaga, jest tylko jedna grupa telegramowa. Jest jeden skamer, który podszywa się pod grupę, dodaje w sumie tutaj moje wpisy plus swój scam, także uważajcie na to, co jest na Telegramie. Istnieje tylko jedna grupa telegramowa, to zaznaczam. Przejdźmy na tą grupę telegramową, czyli dokładnie pozytywny sentyment z dopiskiem minus i sprawdźmy te właśnie ostatnie wpisy. Mamy tutaj wpisy dotyczące Ethereum, jak i Litecoina, 5 razy lewarowanego. Wpis z dnia wczorajszego, z 17, to znaczy z 23 października godziny 17, dotyczący właśnie rozegrania na Ethereum, jak i Litecoin pięciokrotnie lewarowany. Zobaczcie tutaj, kiedy Wtedy byliśmy na poziomach mniej więcej takich jak widać, czyli analogicznie tutaj Ethereum. Zaraz sprawdzimy, jaka analogia tutaj sprawdziła się. Ethereum 0,0915, natomiast Litecoin był wtedy na poziomie 0,33. Co do Litecoina i tokenu lewarowanego pięciokrotnie, no to tutaj nastąpił resplit, czyli zwiększenie wartości stukrotne i 100 do 1. Także po mocnych spadkach, kiedy ten token traci, no to robią takie resplity i wracają do wyższych wycen. Utrudnia to analizę, ponieważ nie da się tutaj analizować nic, co było wcześniej. Albo trzeba tutaj robić własne wykresy. Natomiast co do dzisiejszego dnia, to już mamy sytuację po wzroście. Mamy sytuację, gdzie nastąpił wzrost od tych wczorajszych poziomów na Ethereum plus 40% do poziomu 0,1279, na Litecoinie lewarowanym do 0,4368, czyli w okolicach 30%. Czyli tutaj ten wzrost, w szczycie byliśmy o wiele wyżej, na Ethereum ten tutaj ruch wzrostowy. Także po prostu z Bitcoina pięciokrotnie lewarowanego przesiadłem się na Ethereum lewarowane i Litecoina pięciokrotnie lewarowanego. Co do futures, to aktualnie nie rozgrywam. Może to wielu dziwić, ale wolę to rozgrywać na tych tokenach lewarowanych, ponieważ tutaj na tych tokenach lewarowanych ryzyko. Zawsze mamy ryzyko 100%, a zysk potencjalny wynosi nawet więcej jak 100%, może być 200%, 300%. To jest cała siła tkwiąca za tymi tokenami. Jak widać po Bitcoinie, Bitcoin wzrósł w okolicach 210%, a ryzyko zawsze wynosi spadek do zera, czyli 100%. Także tutaj jest taka przewaga wręcz matematyczna. Co do zakładanych targetów, no to na Ethereum lewarowanym zakładam wzrost 110%, natomiast na Litecoinie w okolicach 150%. Także tak wygląda aktualne rozegranie na tych tokenach. Przejdę jeszcze do innego tematu, czyli do tego, że niektórzy straszyli możliwym RGR-em, czyli ramiona, głowa, ramię. Mamy tutaj sytuację z wczoraj w sumie, z godziny popołudniowej 13, gdzie niektórzy sądzili, że tutaj mamy właśnie tą formację. Ja natomiast nie używam w ogóle tych formacji, bo uważam, że to są całkowicie losowe rzeczy. Typowa analiza techniczna, która No, nie działa zbyt dobrze. Trzeba wybrać sobie po prostu małą część z tej analizy technicznej, która dla nas działa, która przynosi pozytywne skutki dla nas. Natomiast cała oczywiście jest bardzo losowa. To trzeba od razu przyznać. I tutaj od razu wrzucam do tego Elliotta, Fibo i wiele, wiele innych rzeczy. Natomiast co do tego RGR-a, to wręcz zrobiłem ankietę. Niektórzy na Twitterze zaczęli straszyć tym, że będzie powrót do cen poniżej 15 tysięcy. No, dzisiaj mamy wzrost wręcz w drugą stronę. Także tutaj na grupie telegramowej było wyrównane głosowanie 50 do 50. W ogóle często w ostatnim czasie w tej takiej mozolnej konsolidacji, która według mnie dobiegła końca, bo mamy wybicie w górę, mieliśmy takie niezdecydowanie wśród uczestników rynku. Natomiast trzeba przyznać, że Bitcoin bardzo technicznie zachowuje się. Tutaj wróćmy do Bitcoina do dolaru Tethera, interwał dzienny do 1, bo największą korektę zrobił praktycznie identyczną, czyli ta tutaj korekta była praktycznie równa tej kolejnej i reakcja od razu z krawędzi w górę. Skoro tak, no to według mnie ten ATR swingowy również powinien się tutaj powtórzyć. Słowo powinien zaznaczam. Tutaj jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, wy róbcie co chcecie. Ja rozgrywam longi, te długoterminowe, hodlingowe z poziomu 24 tysięcy do poziomu 37 tysięcy. Na poziomie 37 tysięcy możliwe, że część pozycji będę redukował. Dalszy target to 50 tysięcy. Mówiąc część pozycji, mam na myśli w okolicach 30%. Maksymalnie 30%, ale bardziej tutaj chciałbym zredukować trochę mniej, 20%. Co do właśnie ostatniego ruchu rynkowego w górę, to przybliżmy ten wykres do interwału godzinowego, trochę nawet dalszego, dwugodzinowego. No musimy do godzinowego jednak, bo tutaj nie będzie widać na przykład tej korekty na dwugodzinowym. Ona jest zawarta w ogóle w tej świecy tutaj o godzinie 23 czasu brokera, natomiast tutaj jest 7, w Polsce jest 9, czyli było to dokładnie o pierwszej w nocy. Przejdźmy właśnie do analizy tego ruchu wzrostowego i zauważcie, że też jest bardzo techniczny, bo tutaj mamy korektę. Korekta powtarza się tutaj przy tym bardzo szybkim wybiciu w górę. Praktycznie się powtarza, bo od razu zeszliśmy do tego poziomu.
I zauważcie, że znowu ta korekta się powtarza, czyli mamy wzrost, szybkie zejście do poziomu krawędzi. Tak naprawdę najlepiej wchodzić z krawędzi overbalansu, czyli właśnie z tych punktów. Od razu jest ruch wzrostowy w górę, a nie ma praktycznie tutaj spadków w dół. Nie ma ruchów spadkowych. Dlatego też tutaj krawędź największej korekty overbalansu ma największe zastosowanie obecnie na rynku. Z tego też względu wolę rozgrywać tokeny lewarowane niż typowe futuresy. Bo trudność polega na tym, że trzeba być obecny na rynku i czekać właśnie na taki szybki wyskok. Od razu po szybkim wyskoku ustawiać zlecenia oczekujące na tych poziomach, czyli tutaj znowu szybki wyskok, zlecenia oczekujące, żeby wejść w rynek. Na ten moment utrzymanie tego obecnego swingu wzrostowego to poziom 33 300. Jeśli złamiemy ten poziom, będzie trwały handel poniżej, no to uważam ten swing wzrostowy za zakończony. Natomiast co do rozegrania, no to będę tutaj rozgrywał już na Ethereum i Litecoinie, ponieważ pozycję długoterminową, hodlingową na Bitcoinie i tak będę trzymał do 37 tysięcy, nawet jeśli tutaj spadniemy poniżej. Natomiast na Ethereum i Litecoinie będę tutaj odpowiednio reagował, ale to będzie, kiedy już dokona się właśnie taka reakcja rynku. Natomiast póki co nadal jest obecny swing wzrostowy, nadal rośniemy, także w perspektywie jest realizacja teraz targetu na poziomie 37 tysięcy z pozycji długoterminowej hodl. Teraz przejdźmy do indeksów. Na indeksach też jest bardzo ciekawie, bo mamy DAX-a tutaj, interwał godzinowy H1 i zauważcie, ostatnie ruchy spadkowe są bardzo trendowe. Tutaj mamy odbicie w górę, także trzeba dokonać tak czy tak przeorganizowania pozycji, czyli wszystkie pozamykać, odpowiednio tutaj ustawić siatkę od nowa. Natomiast na Nasdaqu jest jeszcze inna sytuacja, bo mieliśmy spadki. Miałem na tych spadkach 12 pozycji i tutaj trzeba było wychodzić z tych pozycji bardzo szybko. Informowałem o tym, że jeśli mamy coś takiego jak to, czyli zejście na nowe dołki, od razu cofnięcie, zejście na nowe dołki, cofnięcie, no to tak czy tak rynek pokazuje, że te poziomy się nie przyjmują, tu jest od razu reakcja popytowa. Dla rozegrań na indeksach powstała grupa Piramidowanie Zyskownych Pozycji, nowa grupa facebookowa, także tutaj kto chce, może śledzić. I tutaj wstawiam na bieżąco rozegrania. Tutaj 8 pozycji short było w piramidzie na Nasdaqu. Tutaj 11 pozycji short i wyglądało to w tamtym momencie następująco.
Przeczytamy ten wpis. Mamy 11 pozycji short, każda pozycja short. Tutaj później jeszcze nastąpiły dalej spadki, czyli wchodzi 12 pozycja short, ale widać, że już zastanawiam się nad redukcją, ponieważ tutaj jeśli mamy takie właśnie zejście w dół i od razu cofanie, tutaj zejście w dół i od razu cofanie, a nie jak tutaj, czyli zejście w dół i trwałe zejście, później reakcja tylko z powrotem, od razu zejście z powrotem w dół, no to było wszystko ok, natomiast tutaj jeśli mamy takie zejście od razu cofnięciami, no to mamy bardzo powolny ruch spadkowy, kąt prosty możemy odwrócić bardzo szybko w górę. Dlatego też tutaj pojawia się od razu takie ryzyko właśnie tego cofnięcia z dużych zysków przejście na małe zyski, a później jeśli cały czas trzymamy, wręcz na straty. Tutaj cytuję ten wpis, obecnie 11 pozycji w piramidzie short na Nasdaq 100. Mamy przebicie dołków z poprzedniego tygodnia, jednak jeśli będzie, tutaj zaznaczę dokładnie, teraz cofnięcie, to będę dokonywał przeorganizowania pozycji. Przeorganizowanie pozycji to zamknięcie dotychczasowych i rozłożenie od nowa siatki pozycji short, czyli zrealizowanie zysku z tych wszystkich 11, czy też nawet 12 pozycji, jeśli tutaj później były spadki. Zamknięcie wszystkiego, wyczekanie. O tym też będzie, ale czekam na 5 albo 4 ATR-y. ATR-y, kroki dokładania pozycji, czyli cofnięcie od dołka o pierwszą wartość, drugą, trzecią, czwartą, piątą i po czwartej, piątej podejmuję decyzję o ponownym rozłożeniu siatki pozycji short. Wszystko będzie można śledzić na tej grupie facebookowej Piramidowanie Zyskownych Pozycji. Ta grupa jest grupą dedykowaną dla ostatnich ruchów trendowych na indeksach. Jeśli tych ruchów trendowych na indeksach zabraknie, no to grupę zarchiwizujemy. Póki co natomiast sądzę, że według mnie będzie tutaj w okolicach 2-3 miesięcy bardzo trendowych na rynku indeksów. Dlaczego tak sądzę? Ponieważ na Nasdaqu powoli, ale jednak mamy tutaj zwrot w dół. Jeszcze kurs próbuje się trzymać. Mamy sezon wyników za trzeci kwartał, ale tutaj według mnie już po tych wynikach, kiedy będą zrewidowane te przyszłe zyski spółek, no to jednak podążymy tylko i wyłącznie w jednym kierunku. No i kolejna rzecz, na wszystkich obligacjach odwróci się trend. Tutaj szczególnie chodzi mi o obligacje BUX, czyli tych krajów Z Europy mamy tutaj wyraźnie ruch spadkowy, który nie jest kontynuowany, wręcz są początki takich ruchów wzrostowych. Jeśli tu dojdzie do odwrócenia, no to dojdzie do przetasowań na całym rynku aktywów. Na bieżąco natomiast analizy są dodawane co około 3-4 dni, dwa razy w tygodniu na PEGT, czyli Platformie Edukacyjnej Grupy Traderów, gdzie są informacje o kolejnych analizach rynku. Także tutaj można to śledzić na bieżąco. W tym nagraniu to już wszystko. Pozdrawiam i jak zawsze nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.